Dlaczego Józef Leczak, były prezydent Kędzierzyna-Koźla, w ogóle chce teraz kandydować?
To znaczy tak wyszło, dałem się po prostu namówić, to jest raz, a drugie uznałem, że moje doświadczenie ze współpracy z powiatami z Mazur być może uda się przenieść tutaj. Może się uda przenieść, bo tam jest trochę inaczej, trochę inaczej pracują, to są inne, inne, jest inna struktura organizacyjna i nie ukrywam, że inne środowiska. I
No właśnie, bo to jest tak, że y, y, skończył pan swój, swoją misję prezydenta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, jak dobrze pamiętam, ale przez te wszystkie lata dalej był pan aktywny, tylko na zupełnie innej niwie. Nie była to niwa stricte samorządowa, tylko właśnie niwa y, ratownika wodniaka.
to znaczy tak, ja powiedzieć trzeba prawdę, przez kilka ładnych lat po zakończeniu prezydentury nikt nie chciał skorzystać z tego wszystkiego, co robiliśmy. Ja się cieszę, że dzisiaj pani, pani prezydent mówi, że będzie budował łącznik obwodnicy, ale wszyscy, nikt nie pamięta, że myśmy ją zaczynali w osiemdziesiątym ósmym roku. Jakie były problemy, jakie były trudności. I trzeba sobie powiedzieć, że gdyby nie układy, gdyby nie znajomość z panem premierem Gorywodą, wtedy w życiu nie zaczęłaby się obwodnica.
Okej, ale to było y, jeszcze za dawnego ustroju, a jak to było to potem, kiedy już pan nie był prezydentem, co pan wtedy robił i na czym polegała ta działalność?
Po prostu ja wtedy nie, nie, nie było możliwości zaangażowania się w mieście ani w powiecie, bo nikt z ludzi z tamtego okresu nie korzystał. Więc ja się przeniosłem na Mazury i tam się realizowałem. Udało mi się, ale największym moim sukcesem jest to, że człowieka z tamtego, by powiedział, układu tam zaakceptowano. Ja bardzo ściśle współpracowałem z powiatem piskim, z burmistrzem Orzysza, z burmistrzem Pisza i udało się wiele rzeczy zrobić, naprawdę. Ale jedną rzecz najważniejszą zrobiłem. Jak zrobiliśmy sztandar Mazurskiej Służby, na tym sztandarze mamy herb miasta Kędzierzyn-Koźle, herb powiatu. I tam jak nasi koledzy teraz biorą udział w uroczystościach, mówią, że Mazurska Służba Ratownicza pochodzi z Kędzierzyna i wszyscy zachodzą w głowę, jak to się stało, że Mazurska Służba z Kędzierzyna. Ja dzisiaj muszę powiedzieć, że mam olbrzymią satysfakcję, bo udało mi się, że Kędzierzyn-Koźle współpracuje z miastem Pisz, z powiatem Pisz, z miastem Pisz, gmina Reńska Wieś po sąsiedzku z gminą Biała Piska i próbuję w tej chwili doprowadzić do tego, żeby Ujazd współpracował z Orzyszem. To, to jest na, na etapie rozmów, być może to się też uda. I dwie kultury, kultura nasza z kulturą mazurską się łączą. Pięknie ludzie się spotykają. W, niedzie- w sobotę na morsowaniu spotkałem burmistrza, wójta Pawła Reńskiej Wsi. Pytam go, Tomek, jak mój, wiesz co, jak ja jestem szczęśliwy, że mamy Białą Piską. Inna kultura, inne, inne wiadomości, każdy umie.
Jeżeli zostanie pan radnym, to co zamierza pan zrobić?
To znaczy w oparciu o moje doświadczenie i wiedzę będę próbował Radę zintegrować, żeśmy byli jednym zespołem, żeśmy potrafili widzieć problemy i starać się je rozwiązywać, nie kłócąc się, bo Nie ma na to czasu, po prostu trzeba iść do przodu i, i szukać rozwiązań, bo powiat to nie tylko miasto, ale i okolice. I cały powiat to, to trzeba widzieć każdego problemu. I to będę chciał zrobić.